Rozładowcze. Przejdziemy w tej chwili, pokażę Państwu doły rozładowcze, czyli miejsca, w których wysypywana jest biomasa do samochodu. Na chwilę obecną sto procent. Trzy duże zbiorniki mają pojemność około cztery tysiące siedemset metrów sześciennych, cztery mniejsze siedemset metrów sześciennych. Ilość biomasy zgromadzona w tych zbiornikach umożliwia nam pracę z pełną wydajnością kotła między cztery a pięć dni. Pod ziemią biegną y, przenośniki zgrzebłowe, następnie ta biomasa przechodzi przez układ separacji. Tu wychwytywane są z niej metale i również tak zwany nadwymiar, czyli te części biomasy, które nie spał-, nie spełniają wymogów gwarancyjnych paliwa, czyli są za duże. Biurze energetycznej. Tutaj będziecie Państwo mieli możliwość zobaczenia. Natomiast ja na, na tej planszy postaram się wytłumaczyć, na czym polega zasilanie kotła i, i praca kotła biomasowego. Tak jak Państwu mówiłem, układ docelowy, logistyka dostaw będzie wyglądała tak, że osiemdziesiąt procent przyjedzie transportem kolejowym, dwadzieścia procent to będzie transport samochodowy. To wszystko dostarczane paliwo będzie na doły rozładowcze, a natomiast przez układ separacji, czyli to, te urządzenia, które są za Państwem, to jest układ separacji i wychwytu nadziarna. Następnie będzie poda-, jest podawany na silosy. Silosy zrębek, to o czym mówiłem, te zbiorniki duże, wyższe i zbiorniki, silosy peletu, te zbiorniki niższe. Jak Państwo widzą, różnica konstrukcyjna poza średnicą jest jeszcze taka, że zbiorniki peletu mają na górze klapę eksplozyjną. Złom i szpartucha. Układ podawania z szarpakiem i dalej drogą pneumatyczną na nasz główny taśmociąg. Tą nitkę główną, którą Państwo widzą, ten przenośnik taśmowy, który cały czas pracuje. On ma sto siedemdziesiąt prawie metrów długości, czyli jak łatwo. Prezentacja w kominie, którą przygotowali nasi koledzy. Proszę Państwa, co do samego komina. Nasz komin jest najwyższym obiektem w Łodzi. Ma dwieście pięćdziesiąt metrów wysokości. Umieszczone są na nim wszystkie systemy nadawcze wszystkich, wszystkich telewizji, jak również systemy lokalizacyjne i nadajników radiowych. W tej chwili, jak Państwo wiedzą, miesiąc temu była miesiąc, troszkę więcej, była wymiana na szczycie masztu nadawczego. Mamy już telewizję cyfrową. Zmieniono również moc nadawczą tego nadajnika. Zasadniczo ją podniesiono. I powiem tylko tyle, że już Jest przygotowany pokaz. Przed wejściem jest opisane jak gdyby zagrożenia związane z samym pokazem. Gdyby ktoś z Państwa chorował na epilepsję lub miał klaustrofobię, to proszę, żeby to powiedział. Wtedy no, zostanie te pięć minut, tyle trwa pokaz. Ja zostanę z takim uczestnikiem wycieczki. Resztę zapraszam do środka. Turbiny, bo te cztery turbiny stu megawatowe, ponieważ zużycie na ciepło załamało się w latach dziewięćdziesiątych, tak naprawdę nie przewidziana jest rozbudowa zakładu, a wręcz przeciwnie, zakład drugi zaprzestanie produkcji w roku dwa tysiące piętnastym. Prawda jest taka, że zmniejszone zapotrzebowanie na ciepło spowodowane jest głównie termomodernizacją. Wszystkie budynki mieszkalne, albo prawie wszystkie, mają w tej chwili e, ocieplone mury, spadło zapotrzebowanie na ciepło, no i co jest z tym związane, moce zainstalowane w elektrociepłowniach raptem okazały się, że są zbyt duże. Dlatego przewidując zapotrzebowanie na lata przyszłe, w roku dwa tysiące piętnastym zakład E C dwa zaprzestanie swojej produkcji. Zapotrzebowanie miasta na energię cieplną jest rzędu już w tej chwili, jest na poziomie około tysiąca pięciuset megawatów. Natomiast sama, sama E C dwa, E C trzy i E C cztery jest w stanie zapewnić ten poziom mocy cieplnej. Dlatego w roku dwa tysiące piętnastym zakład drugi zaprzestanie produkcji. Na Wróblewskiego. Z prawej strony, proszę Państwa, mijamy instalację odsiarczania. Naprzeciwko podobna instalacja, w tej chwili ta instalacja pracuje z naszym kotłem pyłowym na pył węglowy. To jest kocioł O P dwieście trzydzieści, czyli to dwieście trzydzieści mówi o jego wydajności. To jest dwieście trzydzieści ton pary świeżej. Dwie instalacje odsiarczania spalin, natomiast kocioł B F B jako najnowsza nasza jednostka wytwórcza nie wymaga już odsiarczania spalin. Poziom siarki w spalinach jest tak niski, spełnia wszystkie wymagane normy, dlatego nie jest konieczna instalacja odsiarczania spalin dla naszego najnowszego kotła. Latuje z komina, tam ma zawartość do pięciu miligramów na normalny metr sześcienny. Proszę Państwa, tak naprawdę, gdyby porównywać yy, za uciążliwość, jeżeli chodzi o ochronę środowiska naszego takiego zakładu, to trzeba sobie jasno powiedzieć, że ze względu na to, że na to, że możemy sobie pozwolić na małą ogromną instalację odsiarczania w elektrowni, to gdybyśmy porównywali szkodliwość Naszych emisji. Państwo zakłada, że my zasilając electrykę tysiąc pięćset gospodarstw domowych mamy taką emisję jak tysiąc pieców indywidualnych mieszkalnych. Także jeżeli mówiąc o, o, mówimy o zagrożeniach dla środowiska, pierwszy wprowadzany jest ten pył do zbiorników. Ze zbiorników wywożony na zewnątrz. Jeżeli chodzi o pył z niespalonych frakcji, stanowi on dodatek między innymi do betonu, czyli jest to tak naprawdę część zasilania jeszcze cementowni. Proszę Państwa, wejdziemy teraz na kocioł B F B, czyli wejdziemy na tą naszą najnowszą jednostkę wytwórczą. To miejsce tam jest Chodzi o budowę jako urządzenia pomocnicze. W tej chwili po mojej prawej stronie jest kocioł opalany turbina. Tutaj zapraszam i droga do Wejdziemy teraz na poziom zasypu na kocioł B F B. Ja otworzę włazy i będzie można zobaczyć proces palenia wewnątrz kotła. Zapraszam. Przede mną to jest turbina czterdziestopienciomegawatowa, to znaczy taki jest generator, bo turbina ma większą możliwości wytwórcze. I tam na poziomie wyżej, bo jesteśmy w tej chwili na poziomie ośmiu metrów, na poziomie trzynastu metrów stoi największa z naszych turbin stu megawatowa. Wejdziemy teraz do...
Proszę bardzo, Państwo może przejdą z tamtej strony.
Natomiast tamta część zielony po prawej to są układy elektryczne. To jest najprostszy z możliwych układów jest dosyć głośno. Jesteśmy na nastawni blokowej. Tu odbywa się proces yy, sterowania naszym blokiem energetycznym. W tej chwili pracuje jeden blok energetyczny, kocioł B F B i turbina, yy, turbina druga do niego dołączona. Jak Państwo widzą, cała obsługa tego urządzenia to są dwie osoby. Pan, który siedzi po mojej prawej stronie, jest operatorem kotła, steruje całymi procesami związanymi z obsługą kotła. I pan tutaj na wprost mnie steruje turbiną i generatorem. Nasza elektrociepłownia, tak jak mówiłem, ma trzy bloki energetyczne, trzy kotły wodne i maksymalna obsługa na jednej zmianie roboczej to jest pięćdziesiąt osób. pięćdziesiąt osób, które obsługują gospodarkę chemiczną, czyli zaopatrzenie w wodę i uzdatnianie wody, bo woda, która jest w obiegu ciepłowniczym, jest wodą uzdatnioną. To są osoby, które obsługują gospodarkę olejową, bo tak jak Państwo widzieli, proces rozpalania jest procesem trójfazowym. Znaczy najpierw jest podawane paliwo gazowe, potem dopiero jest wrzucany mazut, a na końcu dopiero pył węglowy, jeżeli chodzi o bloki, o bloki węglowe, lub biomasa, jeżeli chodzi o kocioł B F B. To jest obsługa kotłowni, maszynowni, to jest obsługa elektryczna, układów automatyki i zabezpieczeń. pięćdziesiąt osób na zmianie, jest pięć zmian roboczych. Teraz, proszę Państwa, znajdujemy się na bloku najnowszym z naszych bloków. To jest blok zmodernizowany. Kiedyś te dwa bloki były blokami bliźniaczymi. Tu Państwo widzą, jak wyglądała energetyka trzydzieści lat temu, choć nie do końca to jest prawda, dlatego że modernizacja jest tak naprawdę rok po roku są jakieś zmiany, bo na przykład synoptyka już jest na diodach L E D, a wiadomo, że trzydzieści lat temu jeszcze diod L E D nie było, to było wszystko na lampkach, ale tak, tak kiedyś wyglądała energetyka. Zapraszam do drugiego bloku. Jeszcze tylko Państwo, gdyby Państwo spojrzeli na ten Zauważycie, nie ma jeszcze naszej gospodarki biomasowej na tym zdjęciu, tak? Nie ma tych, tych cylindrów, tych... Zdjęcie po prostu zrobione zostało ponad rok temu. Pozostałością systemu realne są sieci ciepłownicze. I te sieci ciepłownicze u-, u-, pozwalają nam produkować energię elektryczną i ciepło w kogeneracji. Dlaczego to jest takie istotne i dlaczego to jest takie fajne? Proszę Państwa, na tym rysunku tak naprawdę jest pokazane, że do wytworzenia stu jednostek, trzydziestu jednostek energii elektrycznej i siedemdziesięciu ciepła, w przypadku osobnego generowania energii elektrycznej w elektrowni i w ciepłowni osobno ciepła, potrzebujemy sto pięćdziesiąt cztery jednostki paliwa. Natomiast w przypadku elektrociepłowni tylko sto siedemnaście. Więc jeżeli słyszę szumne takie zapowiedzi, co będzie się robić, żeby zmniejszyć energię, żeby zmniejszyć na przykład emisję, e, zapobiegać zwiększonemu zanieczyszczeniu środowiska, to tak naprawdę jak popatrzę na zakład, który, e, w którym pracuję, to my jesteśmy naprawdę już bardzo daleko przed światem. Bo świat, e, w przypadku, e, zachodnich państw nie ma sieci ciepłowniczej i tam kogeneracja jest po prostu niemożliwa. Znaczy można to robić na, jakiejś, na jakąś tam małą skalę, gdzieś ocieplić parę budynków, y, po-, założyć sieci, ale to będzie inna skala i inne oszczędności. Najlepsze elektroci-, elektrownie na świecie, najlepsze, mają sprawności rzędu czterdziestu procent. Elektrociepłownia ma sprawność około osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent. A z samej sprawności wynika mniejsze zużycie paliwa. Także no, to chyba jest istotna informacja i to bym zawsze staram się przekazać każdej grupie, że, e, pomijając już wszystko inne, bo Państwo możecie widzieć czasami, nie wiem, e, ciemny dym, który jest efektem na przykład rozpalania. E, kotły się rozpala, tak jak powiedziałem, mazutem i tego się nie uniknie, bo żeby doprowadzić do stanu stabilnej pracy, no to czymś trzeba rozpalić. Nie da się rozpalić węglem. Zresztą jak Państwo mają, nie wiem, kotły węglowe, to wiecie, że najpierw potrzebna jest jakaś rozpałka. W przypadku elektrociepłowni jest to mazut. I wtedy, i przy rozpalaniu mazutu, proces rozpalania